Dzień dobry bardzo i dzisiaj chciałem przedstawić obraz o wysokości siedemdziesiąt centymetrów i u podstawy sto. W takiej czarnej ramce. I obraz nazwałem W jaskini lodowców. Nagrywam tutaj w cztery K i jestem ciekaw, jaki będzie obraz. Przeważnie to inna rozdzielczość, ale dzisiaj postanowiłem w cztery K nagrać. A obraz jest na pewno warty tego. Zbliżam, oddalam. Z pozdrowieniami dla oglądających. Dziękuję.